O, jak się wdzięki tutaj wdzięki pokazujesz. Pięknie wyglądasz, Marien. E, jak emocje?
Dziękuję bardzo.
Chociaż prawie wszystkich o to dzisiaj pytam, ale no w sumie emocje są ogromne. Stresujesz się?
Są ogromne i są, myślę, też ogromnie ważne w tym dniu. Przede wszystkim jest tutaj yy, występuje ekscytacja, ogromna wdzięczność za to, że mogę dzisiaj dla Państwa tutaj zaśpiewać i w ogóle sprawdzić siebie yy, na tej, myślę, bardzo wyjątkowej scenie.
Mhm. No, masz dziewiętnaście lat, mnie poprawiły e, panie, że nie dwadzieścia, a dziewiętnaście, więc jeszcze dziewiętnaście, więc jesteś naprawdę bardzo młoda, a już na koncie masz takie ogromne sukcesy.
dziewiętnaście, jeszcze dziewiętnaście, dokładnie.
Jak ci z tym?
Ja zawsze lubiłam takie szalone pomysły i takie trochę niekonwencjonalne, więc yy, myślę, że jak, jakbym mogła sama lecieć do Chin w wieku piętnastu lat, to też bym już poleciała, bo też już miałam takie różne pomysły, ale radość i satysfakcja, bo to jest to, co chcę robić w życiu. Muzyka to jest całe moje życie, kocham ją całym swoim sercem i, yy, i po prostu dążę niezależnie, myślę, od wieku do tego, aby być w tym jak najlepsza i osiągać jak najlepsze sukcesy, więc proszę, trzymajcie za mnie kciuki.
To poczekaj, to ty w tym roku piszesz maturę, czy już jesteś po maturze?
Już jestem po maturze, już jestem po maturze, studentka pierwszego roku.
A, dobra, bo chciałam... Aha, co studiujesz?
Orientalistykę i zarządzanie.
Okej. Okej, czyli totalnie nic niezwiązanego z muzyką.
Nie, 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 nie. Muzykę zostawiam sobie i w ogóle wiadomo, kształcę się wokalnie, jest to dla mnie bardzo ważne, ale tak pomyślałam, że chciałabym mieć drugą nogę w postaci studiów w ogóle niezwiązanych z muzyką. Co myślę, że jest fajne, bo mam taki trochę inny świat.
A to jest ciekawe bardzo. Bardzo mnie zaskoczyłaś, bo ja jakby zdobywałam wiedzę z różnych miejsc na temat wszystkich kandydatów i o tym się nie doczytałam, że studiujesz taki kierunek.
Mhm.
Tak. Muszę cię o to zapytać, bo nawet sama pisałam o tym tekst, że wspiera cię Edyta Górniak. No to jest super, no bo Edyta, jak, jak wiemy, zajęła bardzo wysokie miejsce w Eurowizji. A dawała ci jakieś rady, co robić, jak się zachować na scenie, no bo na pewno rozmawiałyście, chociażby w trasie w U S A.
Tak, pani Edyta to jest moja ogromna muzyczna inspiracja i myślę, że na scenie w ogóle eurowizyjnej jest bardzo ważną postacią, bo zajęła dla naszego kraju najwyższe miejsce.
No tak.
I, i tak, miałyśmy okazję porozmawiać, udzieliła mi wielu rad, przede wszystkim wokalnych, które wzięłam sobie do serca i też nie ukrywam, że ogromną dla mnie taką radością było to, że miałam okazję właśnie w Stanach, tak jak wspomniałaś, brać udział podczas ich, jej prób.
Aha.
Bo wtedy mogłam się właśnie wsłuchać, jak ona, w jaki sposób ona próbuje swój głos przed występem. Coś niesamowitego, nigdy nie widziałam czegoś takiego u innego artysty i myślę, że zdecydowanie można brać z niej przykład.
Zdradź nam kulisy, co ci doradziła na przykład?
Co mi doradziła?
Mhm.
Żebym wyszła na tą scenę, jakbym już wygrała.
O.
Takie ciekawe.
O. Mhm.
To też pod kątem właśnie myślenia i myślę, że to jest bardzo ważne. W ogóle nastawienie pod kątem naszego występu jest bardzo ważne i tak też mam dzisiaj zamiar wyjść na scenę tutaj podczas preselekcji.
Mhm. Czy dzisiaj rano dostałaś es em eska, że trzyma kciuki?
Dostałam.
A.
<laughs>
A, dobrze wyczułam. I co napisałam w tym es em esie?
No już bez przesady.
No powiedz, no bo jesteśmy ciekawi, to są właśnie te smaczki z Eurowizji, e, które kochają nasi widzowie.
Nie, no, kochani, nie, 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 ja wiem.
Tutaj popatrzę na management, może powiedzieć?
Tajemnica, tajemnica korespondencji. Może pani Edyta sobie nie życzy, co, co mi tam powiedziała, ale to była wiadomość w ogóle też do mnie, w samych superlatywach, wszystko bardzo pozytywnie, więc jestem wdzięczna za tą wiadomość, ale naprawdę już pozostawmy to w tajemnicy.
O matko. Ale już bez przesady.
Tak jest.
No dobra, no to ważne, że był es em esek. Mam nadzieję, że e, przyniesie ci szczęście. Ja też mocno trzymam, bo jesteś bardzo urocza, naprawdę.
O, dziękuję serdecznie.
Zyskałaś w moich oczach po tej rozmowie.
Dziękuję.
No i nic, trzymam kciuki i powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
<laughs>
Buziaki. Pa.